Jaką część Gwiezdnych Wojen programiści kochają najbardziej? Zemsta Shiftów. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Witam Was w nowym roku, mam nadzieję, że zaczęliście go godnie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o temacie, który spędza sen z powiek wszystkim albo prawie wszystkim osobom, które chcą się dostać do IT, które chcą się przebranżowić, które chcą zostać programistami i bardzo często zadają tego typu pytania wszędzie właściwie, gdzie tylko mogą. A mianowicie, czy low-code i no-code zastąpią programistów? Czy rozwiązania tego typu ukradną pracę programistom i po prostu wszyscy wylądujemy na bruku, wezmę swój keyboard na ulicę i po prostu będę się starał związać koniec z końcem? W dużym skrócie oczywiście, że nie, ale jeśli chcecie posłuchać trochę na temat argumentów, które przygotowałem dla Was i dlaczego uważam, że tego typu sytuacja nie nastanie, to zapraszam do oglądania, ale w razie gdyby ktoś po prostu chciał znać krótką odpowiedź, no to mamy już to z głowy. Tymczasem chciałbym najpierw wyjaśnić różnicę między low-code i no-code, ponieważ są to dwa osobne terminy i dwie osobne kategorie narzędzi, które możemy wykorzystywać. Więc zacznę od tego, które jednak trochę wykorzystuje kod. I jest to oczywiście low-code, jak sama nazwa wskazuje. Więc rozwiązania low-code to są takie rozwiązania, które mogą zaspokajać jakieś potrzeby biznesowe i mogą być dopasowane do tych potrzeb biznesowych, wykorzystując bardzo niewielką ilość kodu do tego, żeby to po prostu wszystko zaczęło działać. Mimo wszystko nadal jest to rozwiązanie, które wymaga programisty wyspecjalizowanego w danym narzędziu, które po prostu będzie potrafił to wszystko napisać, ale największym plusem tego typu rozwiązań jest to, że zamiast czekać kilka miesięcy na stworzenie danego rozwiązania, ponieważ nie tworzymy go od zera, zajmie nam to po prostu kilka dni, może kilka godzin, zależnie od tego, co tam próbujemy wykombinować. I takimi rozwiązaniami są na przykład rzeczy, które można zrobić w Salesforce. Jeśli nie wiecie, czym jest Salesforce, to jest taka ogromna platforma biznesowa, między innymi do CRM-u, czyli Customer Relationship Managementu, ale też do tysiąca innych rzeczy po prostu. I wewnątrz Salesforce'a jest po prostu API, jest specjalny sposób pisania aplikacji Salesforce'owych, który umożliwia po prostu właśnie dopasowywanie tych rozwiązań Salesforce'owych do konkretnych potrzeb biznesowych. I bardzo często można znaleźć oferty na rynku pracy, które właśnie szukają Salesforce dewelopera. Jest to taki dość dziwny twór, ale ten dziwny twór potrafi naprawdę zarabiać kupę pieniędzy, więc na pewno nie jest to coś super prostego, skoro tyle im płacą po prostu. No więc w dużym skrócie tak właśnie wygląda low-code, natomiast po drugiej stronie barykady, a nawet nie, bo to jest ta sama barykada.
Ale obok na barykadzie stoi no-code. I tutaj, jak sama nazwa wskazuje, są to narzędzia, które nie wymagają ani odrobiny kodu do tego, żeby coś zaczęło działać. I to są rozwiązania często bardzo wizualne, gdzie po prostu musimy sobie w jakimś interfejsie wyklikać rzeczy, które chcemy zrobić, na przykład, nie wiem, stworzyć jakieś API albo jakąś aplikację całą, która po prostu ma wykonywać jakąś czynność, która ma zaspokajać jakieś tam potrzeby biznesowe i nie ma tam ani grama kodu, to wszystko może po prostu sobie jakiś typ z biznesu wyklikać w interfejsie. I obecnie na rynku mamy naprawdę ogromny boom na tego typu narzędzia i też spory hype z tym związany, ponieważ wiele osób mówi, że już niedługo nadejdzie kres ery deweloperów i teraz po prostu narzędzia no-code to wszystko zastąpią. Będzie można wszystko sobie wyklikać i po prostu życie będzie piękne, bo nie będzie w nim deweloperów, będzie sam biznes. No i pojawiły się takie narzędzia jak na przykład Webflow albo Wix, albo bubble.io, AppSheet, albo na przykład Microsoft Power Apps. Tego jest po prostu od nasrania i naprawdę jest z czego wybierać. Część z tych produktów jest moim zdaniem naprawdę spoko i są mega dobrze dopracowane. Na przykład Webflow, który bardzo lubię, mimo że zazwyczaj wolę sam sobie napisać ten kod, czy tam CSS, czy HTML, ale nie zaprzeczam temu, że Webflow jest naprawdę zajebistym produktem i każdy frontendowiec z czystej ciekawości powinien się z nim zaznajomić, zobaczyć po prostu, czy mu się to podoba. Jest też oczywiście wiele platform, które obiecują gruszki na wierzbie, a później jak przychodzi to co do czego, to wychodzi z tego trochę kupa. Nie będę tutaj mówił, które to są platformy, ale po prostu uważam, że jest tego naprawdę też sporo i trzeba uważać na tego typu produkty, bo jeśli jesteśmy klientem, który nie chce zlecać deweloperom jakiejś pracy, tylko chce wykonać to samodzielnie, to wykorzystując taką platformę no-code'ową może się wrąbać po prostu w coś, co sprawi, że jego produkt finalnie będzie wyglądał po prostu źle i będzie działał źle. Więc trzeba na to uważać. Ale warto też pamiętać o tym, że od kiedy programowanie istnieje, od zawsze pojawiały się próby stworzenia czegoś bardziej wysokopoziomowego, czy to był na przykład język, który bardzo przypomina język taki naturalny, ludzki, do opisywania tego, jak ma jakaś aplikacja działać, czy później jakieś interfejsy, które faktycznie miały generować później kod. Mieliśmy też po drodze takie rzeczy jak na przykład Dreamweaver od kiedyś Macromedia, a później Adobe. W ogóle pozdro dla wszystkich, którzy pamiętają jeszcze Macromedia. To była firma. Więc rozwiązania tego typu przychodziły i odchodziły, jak wspomniany na przykład właśnie Dreamweaver, który mimo wszystko nadal chyba żyje, jest utrzymywany, ale nie mam pojęcia, kto z niego korzysta i w jakim celu. W ogóle tego nie kumam. Podobno jest to edytor kodu, ale nie, dobra. Nie mówmy o Dreamweaverze, po prostu nie ma tego, nie ma. W każdym razie wracając do meritum, żeby zrozumieć, dlaczego w ogóle tego typu narzędzia istnieją, czemu się pojawiają, czemu jest na nie zapotrzebowanie, trzeba trochę się przyjrzeć temu, jak wygląda obecnie development, ponieważ sytuacja, w której obecnie się znaleźliśmy, jest dość specyficzna. Cyfryzacja naszego życia bardzo postępuje, już nie wspominam nawet 2020 roku, gdzie tona usług przeniosła się po prostu do świata wirtualnego.
bo nie można było robić wielu rzeczy offline, więc to zapotrzebowanie na produkty cyfrowe, żeby je tworzyć, jest ogromne. I mimo tego, że mamy falę deweloperów, którzy wchodzą do branży, którzy się przebranżawiają, którzy po prostu chcą zacząć karierę jako programiści, to nadal zapotrzebowanie na software jest wyższe niż podaż deweloperów na rynku. Już pomijam totalnie kwestię umiejętności i tego, że podaż dobrych deweloperów na rynku jest jeszcze mniejsza. No i z racji, że sporo produktów właśnie przeniosło się do tego świata wirtualnego i bardzo często jest to po prostu web, czyli przeniosło się do przeglądarek, wszystkie aplikacje, które możemy teraz wykorzystywać w przeglądarkach, sprawiły, że frontend nam się mocno skomplikował. I to, co kiedyś być może można było na innej platformie obsłużyć, może można było trochę szybciej to wdrożyć, no to teraz na frontendzie to wszystko się skupiło i nagle się okazuje, że development frontendu jest bardzo drogi i trwa długo, a czasami bywa tak, że biznes chce tylko sprawdzić jakiś pomysł, chce stworzyć jakiś produkt, który nie wiadomo, czy wypali w ogóle i nie chcą w niego inwestować milionów złotych czy tam dolarów, tylko po to, żeby na końcu się dowiedzieć, ech, to jednak nie był dobry pomysł, wycofajmy to albo zmieńmy to zupełnie. Dlatego mamy taki termin, który prawdopodobnie dobrze znacie, czyli MVP, Minimal Viable Product. Czasami zastępowany przez MLP, czyli Minimum Lovable Product. Co może z początku brzmieć jako takie korpopierdolenie, ale z drugiej strony faktycznie jest tak, że jeśli już tworzymy jakąś taką minimalną wersję, taką totalnie podstawową wersję jakiegoś produktu, to fajnie, żeby on nie tylko zaspokajał jakieś potrzeby, ale też sprawiał, że można go w jakiś sposób pokochać, mimo że jest to wersja podstawowa. Więc często faktycznie w takich rozkminkach, jak stworzyć jakiś produkt, używa się również tego terminu. No i z racji tego wszystkiego, co powiedziałem, czyli czasu developmentu, kosztu developmentu, organizowania tych wszystkich zespołów deweloperskich razem z PM-ami, QA-ami, designerami i tak dalej, a także w połączeniu z tym, że biznes czasami chce po prostu sprawdzić jakąś drogę, chce przetestować jakieś rozwiązanie i nie jest jeszcze pewien, czy to jest słuszna droga i trzeba to wdrożyć szybko i tanio. Dlatego powstały właśnie takie narzędzia, które pozwalają w dużo krótszym czasie przygotować jakiś taki produkt do wdrożenia na rynek, który po prostu pozwoli im sprawdzić, czy to był w ogóle dobry pomysł. No i teraz biorąc pod uwagę to wszystko, co powiedziałem, należy odpowiedzieć na pytanie, czy no-code i low-code kiedyś zastąpią programistów, albo przynajmniej w najbliższej przyszłości, no bo nie mogę mówić, co będzie za 20 lat na przykład. Ale myślę, że taka prognoza na na przykład 10 następnych lat będzie w miarę bezpieczna. Więc przede wszystkim zacznijmy od tego, że te wszystkie rozwiązania no-code i low-code ktoś musi zaprogramować. Ktoś musi stworzyć kod, który później będzie generował kod. No i jeśli jest taki trend i faktycznie świat pójdzie w tę stronę, że te narzędzia będą coraz bardziej popularne, no to ktoś w końcu musi tam pracować i ktoś musi uwzględniać te nowe potrzeby biznesowe, które biznes ciągle po prostu będzie dokładał, dokładał, dokładał i ktoś musi pisać kod, który będzie to wszystko sklejał w jedno, który będzie sprawiał, że po prostu to będzie działać, że takie opcje w tych interfejsach do wyklikania na przykład będą możliwe do zrobienia. Więc nie jest tak, że programiści kiedykolwiek znikną, no bo ktoś to musi tworzyć. Maszyny same się nie będą programować.
To chyba jeszcze nie czas Matrixa, także o to bym się nie bał. Kolejnym aspektem jest to, co powiedziałem już chwilę temu, że bardzo często biznes chce wykorzystywać no-code i low-code do zastosowań MVP, czyli do przetestowania jakiegoś rozwiązania, do stworzenia bardzo podstawowej wersji jakiejś aplikacji, żeby później sprawdzić, czy ta droga, to rozwiązanie będzie dobre dla użytkowników, czy użytkownicy to kupią, najprościej mówiąc. I o ile zaspokajanie potrzeb biznesowych z punktu widzenia no-code i low-code jest możliwe, jeśli mówimy o MVP, o tyle jeśli dojdzie do rozwinięcia tego produktu, jakiegoś takiego dynamicznego, gdzie po prostu pojawią się nowe funkcje, których użytkownicy sobie zażyczą, być może biznes wpadnie na jakieś nowe rozwiązania, to nagle może się okazać, że te potrzeby biznesowe wykraczają daleko poza możliwości jakiegokolwiek rozwiązania no-code czy low-code, z którym na początku niejako się ożeniliśmy, no bo jednak stworzyliśmy podstawy naszej aplikacji w tym ustrojstwie. I nie jest to argument przeciwko temu, żeby w ogóle tego typu rozwiązań nie wykorzystywać, tylko trzeba brać pod uwagę to, że później jak się aplikacja rozwinie, to możemy po prostu dojść do ściany i mieć problem. I to widziałem też w mojej pracy przez ostatnie 2 lata, gdzie naprawdę mnóstwo projektów estymowałem, gdzie doradzałem klientom, nie wiem, spokojnie mogę powiedzieć, że 200 projektów wyestymowałem, jak nie więcej. Doradzałem, jakich narzędzi używać do po prostu stworzenia danych aplikacji, oczywiście po stronie frontendu. I bardzo często widziałem sytuację, gdzie klient miał jakieś MVP stworzone właśnie przez jakieś narzędzie typu no-code, low-code, gdzie w pewnym momencie okazywało się, że muszą się zintegrować z jakimś innym zewnętrznym serwisem albo jakimś API, czymkolwiek. I nagle się okazuje, że to rozwiązanie nie zapewnia takiej możliwości, nie ma po prostu takiej opcji. No i klient miał problem i wtedy przychodził faktycznie do teamów deweloperskich i gadał z nimi, co tu można zrobić, żeby to jakoś rozwiązać w miarę łagodnie, to znaczy nie wywalać wszystkiego do śmietnika, tylko zrobić jakiś taki gradual rollout, jak to się mówi, czyli tak powoli, powoli dodawać nowe funkcje, być może łączyć jakoś widoki ze sobą. Z drugiej strony czytałem ostatnio bardzo ciekawy artykuł, gdzie padła taka teoria, że narzędzia low-code być może w przyszłości zastąpią deweloperów w tych najbardziej powtarzalnych zadaniach, które po prostu zawsze trzeba wykonywać, typu zaimplementowanie uwierzytelniania użytkowników, czyli logowanie, rejestracja i tak dalej. To wszystko być może w niedalekiej przyszłości zostanie zastąpione przez jakieś serwisy, co już się dzieje zresztą, jak na przykład Firebase Authentication, gdzie podpinamy sobie po prostu Firebase'a pod naszą aplikację i mamy logowanie i rejestrację praktycznie z głowy, bo to jest obsługiwane przez zewnętrzny serwis, my tylko łapiemy sobie API. Więc tego typu rozwiązania już istnieją i działają bardzo dobrze i prawdopodobnie w tę stronę może też to pójść, że w przyszłości deweloperzy będą mogli skupić się naprawdę na takich poważniejszych problemach, które gdzieś tam w aplikacji się pojawiły, rozwiązywać jakieś zadania biznesowe, które dostali z góry. Natomiast zajmowanie się takimi, nazwijmy to, pierdołami, zostawimy narzędziom, które po prostu będą oferowały coś out of the box, które przyspieszą cały ten development. I moim zdaniem to jest bardzo fajne, ja bym się z tego cieszył, bo faktycznie pisanie 10 razy tego samego w 10 różnych aplikacjach to może nie jest najbardziej ekscytująca rzecz na świecie, no a ktoś to jednak musi napisać, więc tak to działa w tej chwili. Kolejną prognozą, która wydaje mi się też całkiem prawdopodobna, jest to, że po prostu część developmentu przeniesie się w przyszłości na trochę wyższy poziom. To znaczy, że nie będziemy musieli już pisać tego kodu ręcznie, tylko właśnie wyklikiwać go sobie w jakiś sposób, w jakimś interfejsie. I bardzo dobrze obrazuje to Webflow, który przypomina trochę interfejsem Photoshopa, gdzie nadal musimy znać zasady rządzące CSS-em i HTML-em, żeby to wszystko ze sobą jakoś połączyć. Obsługujemy Webflow używając jednostek i właściwości CSS-owych, mimo że one są zawarte jakby w interfejsie, w panelu bocznym. Natomiast tworzenie interfejsu strony czy aplikacji w taki sposób, że widzimy natychmiastowo wszystkie zmiany, których dokonaliśmy za pomocą tego panelu opcji, właściwości CSS-owych, jest naprawdę całkiem spoko i bardzo intuicyjne i dla wielu osób, które już się trochę bardziej w tym otrzaskały, może być to dużo szybsze niż pisanie kodu z łapy. Więc nie wartościuję tutaj tego, nie mówię, że Webflow jest lepszy od pisania CSS-ów, absolutnie nie. Natomiast mówię, że jest to całkiem wartościowe narzędzie i dla wielu deweloperów jest to ciekawa alternatywa i być może w tym kierunku też pójdą zmiany w przyszłości. To znaczy, że może za parę lat już nie będziemy w ogóle pisać CSS-ów, tylko wyklikiwać to szybko w jakimś panelu, natomiast będziemy się skupiać na JavaScriptie, który już sam się nie napisze i raczej nie wyklikamy go tak łatwo jak CSS-a i HTML-a. Więc jest to ciekawa perspektywa. Znam deweloperów, którzy się oburzają i mówią, że jest to dla nich uwłaczające, żeby korzystać z tego typu narzędzi. Moim zdaniem nie jest to najlepsze myślenie, ponieważ podobne myślenie mieli na przykład ludzie, którzy korzystali z Flasha kiedyś. No i wiadomo, co się z nimi stało. Znaczy, nie wiadomo, bo nikt o nich już nie słyszy. Kolejnym argumentem, który warto tutaj rozważyć, jest to, że już trochę o tym wspomniałem, kiedy mówiłem o tych klientach, którzy przychodzili z aplikacjami zbudowanymi na no-code na przykład, że używanie tego typu rozwiązań jest właśnie zaciąganiem też długu technologicznego. I to dość sporego, bo takie rozwiązania nie skalują się tak dobrze jak rozwiązania napisane w kodzie, jeśli oczywiście są to profesjonalnie stworzone aplikacje. I też dopasowanie tego typu produktów do nowych potrzeb jest czasami albo niemożliwe, albo bardzo trudne. No i kiedy dochodzimy do tego muru, do tej ściany, gdzie po prostu już dalej nie możemy rozwijać tego w taki sposób, mamy naprawdę spory problem i musimy go jakoś rozwiązać. No i wtedy do pracy faktycznie wchodzą deweloperzy, już Wam tłumaczyłem, jak to może wyglądać. W każdym razie ten dług technologiczny to jest coś, co naprawdę warto mieć na uwadze, kiedy zaczynamy projekt w taki sposób i decydujemy się na tego typu rozwiązanie. Warto też pamiętać o tym, że te wszystkie aplikacje, które oferują budowanie innych aplikacji za ich pomocą, te wszystkie platformy no-code, gdzie możemy sobie coś wyklikać, bardzo często są ograniczone do jakiejś jednej niszy, do jakiejś jednej branży, czyli na przykład mamy no-code do e-commerce'ów, mamy no-code do jakichś tam CRM-ów, do może jakichś formularzy, które są bardziej skomplikowane.
I w taki sposób to działa, ale nie ma czegoś, co obsłużyłoby wszystkie możliwe przypadki i po prostu zaspokoiłoby wszystkie możliwe potrzeby biznesowe. Więc jeśli tworzymy coś naprawdę dużego, co ma być taką wielowymiarową platformą, no to prawdopodobnie nie ma czegoś takiego na rynku, co można by było wykorzystać, nie pisząc ani jednej linijki kodu. Więc warto też o tym pamiętać, że zazwyczaj są to rozwiązania targetowane na konkretną branżę. I to jest spoko. Jeśli ja na przykład stawiałem swój sklep z notesami, no to wykorzystałem do tego WordPress i nie napisałem tam, no może napisałem kilka linijek kodu, żeby coś tam dopasować, ale większość rzeczy faktycznie wyklikałem w tym WordPressie. W międzyczasie zastanawiałem się też nad innymi platformami, właśnie typowo no-code, gdzie mógłbym sobie taki sklep postawić. Ostatecznie WordPress wygrał, ale tych możliwości było tam całkiem sporo i część z nich była naprawdę fajnie rozwiązana. Więc nie chciałbym, żeby z tego odcinka wyniknęło, że ja jestem jakimś przeciwnikiem tego typu narzędzi. I tu dochodzimy do konkluzji tego odcinka i mam nadzieję, że te argumenty, które Wam zaprezentowałem, są wystarczające do tego, żeby stwierdzić, że deweloperzy się nigdzie nie wybierają, programiści nie zostaną zastąpieni przez bardzo długi czas jeszcze. Te rozwiązania low-code i no-code faktycznie istnieją i będą się pojawiać i będą coraz lepsze, ale nie będzie tak, że zastąpią deweloperów, bo też, tak jak mówiłem, nie ma czegoś, co mogłoby zapewnić doskonałe rozwiązania we wszystkich scenariuszach, które tylko biznes sobie wymyśli. I ja jako programista nie patrzę na te rozwiązania też jako na moją konkurencję, jako jakieś zagrożenie dla mnie, że ja po prostu zostanę wypchnięty gdzieś za płot po prostu i nikt nie będzie o mnie pamiętał. Bardziej patrzę na to jako na kolejne narzędzia, które być może w przyszłości zacznę wykorzystywać, jak na przykład Webflow, a może jeszcze jakieś inne się pojawią i będę mógł je wykorzystywać do tego, żeby faktycznie przyspieszyć moją pracę, może zrobić coś szybciej i w trochę wygodniejszy sposób. Nie mówię, że tak zawsze będzie i nie mówię, że przeniosę się do tego typu narzędzi jakoś tak definitywnie, natomiast warto je znać, warto je obserwować. Myślę, że warto potrafić je wykorzystywać i uczyć się tego, żeby nadal być po prostu wartościowym graczem na rynku. Bo uważam, że dysponując już tą wiedzą technologiczną, którą posiadamy jako programiści, powinniśmy też znać wszystkie za i przeciw wykorzystania narzędzi typu no-code albo low-code, żeby to od nas wychodziły rekomendacje, czego używać i żebyśmy nie byli jak te konie z klapkami na oczach, że tylko piszemy kod i nic więcej nas nie interesuje, bo wtedy po prostu przestaną nas szanować jako ekspertów. Jeśli jest coś, co potrafi zaspokoić potrzeby biznesowe szybciej niż napisanie kodu od zera, to powinniśmy to zarekomendować, o ile wierzymy w to, że w przyszłości nie narobi to więcej problemów niż po prostu czysty kod. I myślę, że tutaj jak zawsze, jak bumerang po prostu wraca to hasło na moim vlogu i zawsze to powtarzam, że po prostu wystarczy być dobrym, bo dla dobrych pracowników, dla dobrych ekspertów zawsze będzie praca i po prostu miejmy otwarte głowy, nie zamykajmy się na nowe rozwiązania, nie nazywajmy ich naszymi wrogami, naszym zagrożeniem, tylko po prostu spróbujmy je zrozumieć i wykorzystać tam, gdzie mają rację bytu, a tam, gdzie nie, róbmy nadal dobrą robotę i myślę, że Nic nam się nie stanie. Dajcie znać, jakie Wy macie zdanie o no-code i low-code, jak na to wszystko patrzycie, czy dla Was to jest zagrożenie, boicie się tego, czy może przeciwnie, lubicie z tego typu narzędzi korzystać. Piszcie śmiało w komentarzach, a ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym. Na razie.